Cześć wszystkim, to Gosia Piecha z Centrum Języka Angielskiego Cel. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Jak to jest poprawnie. W ostatnim odcinku wspominałam Wam o słówku please. I po tym odcinku przypomniała mi się jeszcze jedna rzecz, jeszcze jeden błąd, jaki często popełniacie, właśnie związany ze słówkiem please. Zobaczcie. Mamy tutaj na rysunku taką sytuację, że jedna osoba drugiej coś podaje. Tutaj klucze, tak? I kiedy my w języku polskim komuś coś dajemy, wręczamy, to my powiemy wtedy proszę. I czy w języku angielskim jest tak samo? Popatrzcie sobie, właśnie dałam tutaj takie dwie opcje i pierwsza z nich brzmi here you are, a druga please. Która jest poprawna, która jest błędna? Już na pewno wiecie, że pierwsza jest poprawna, a ta druga jest błędna. Czyli zapamiętajcie sobie, kiedy komuś coś wręczamy w języku angielskim, wtedy powiemy here you are. Tak dosłownie tutaj ty jesteś. Trochę śmieszne dla nas, no ale tak właśnie w języku angielskim się powie, kiedy coś komuś wręczamy. Please bardziej kiedy my o coś prosimy, tak? Nie w drugą stronę. Zamiast tego here you are jest y, więcej, można powiedzieć też coś innego, tak? Jest więcej zwrotów, które można użyć, y, których można użyć w tej sytuacji. Y, ja Wam tutaj dałam takie dwa krótkie dialogi. Zobaczcie. W pierwszym. Can I have your passport, please? Specjalnie tutaj dałam te zdanie z ostatniej lekcji, tak dla powtórki. Yy, czyli czy mogę prosić pana albo pani paszport? Powiedzmy, że to jest na lotnisku. No i teraz jak będziemy właśnie wręczać ten paszport, to właśnie powiemy here you are. Można też powiedzieć here you go, albo there you go, albo there you are. Tego tutaj nie zapisałam. Yy, niektórzy mówią nawet samo here, tak? Więc tutaj możecie sobie użyć tych zwrotów. Dałam Wam też tutaj na końcu taką opcję, bo możecie powiedzieć, możecie wymienić tą konkretną rzecz, którą podajecie, tak? I powiedzieć here's the passport, czyli tutaj jest paszport, tak? Albo here's my passport, kiedy właśnie coś podajemy. I jeszcze jedną sytuację Wam dałam, tym razem w sklepie. Kupujemy, chcemy kupić trzy pomarańcze. No i znowu możecie powiedzieć can I have three oranges, please? Ale ja Wam tutaj dałam jeszcze inną opcję. I'd like three oranges, please. Czyli chciałabym trzy pomarańcze. No i tak samo, kiedy ten sprzedawca będzie nam teraz podawać te pomarańcze, no to powie nam właśnie here you are, albo here you go, albo there you go, albo samo here, albo There you are. Albo może znowu konkretnie wspomnieć o tych pomarańczach. Tylko zobaczcie, tutaj mamy liczbę mnogą, tak? Dlatego już nie będzie here's, tylko będzie here are the oranges. Taka niby prosta rzecz dzisiaj, ale jednak często, często słyszę z Waszej strony, jak komuś coś podajecie, mówicie te please. Zapamiętajcie sobie, że w takim kontekście w języku angielskim nie użyjemy please, tylko właśnie jedną z tych opcji, którą Wam tutaj podałam. Mam nadzieję, że jest to dla Was przydatne. Jeśli chcielibyście dostać notatkę z tej lekcji, zachęcam Was do zapisania się na mój newsletter. Tutaj za chwilkę ukaże się ikonka, przydatne notatki z gramatyki. Możecie zostawić maila po kliknięciu w tą ikonkę i ja na maile, które do mnie trafiają, wysyłam właśnie notatki z tych lekcji. Dziękuję Wam już za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Gosia Piecha, Centrum Języka Angielskiego Cel. O, nie wyświetliło mi się. <laughs> Cześć.